Poczekajcie, kurwa, coś mi się dzieje autentycznie z...
Draniu Polska composed a song for you, piosenka przywitająca Drania na streamie oraz pijącego piwo przy oglądaniu.
O, Draniu przyszedł. Witam, Draniu.
Draniu, witamy cię tu.
Dzięki za piękną piosenkę, zaraz dodam wszystko. <clears throat>
Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice...
Kurwa, to za bitsy kupuję, nie wytrzymam. Jesteś popierdolony, Draniu.
You Polska composed a song for you, muzyka o grze Minecrafcie.
Blocks and all around, building up from the ground.
Okej, nie będę was słyszał teraz chwilowo.
Pick it shine as I go, making worlds on my own.
Język już ustawiłem.
Crafting up.
Nany nany kocham jeść.
Lubię jeść, jeść, jeść.
Kurwa, ile tych?
Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, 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 lubię jeść.
Jeszcze Hype Traina odpalił, nie? Fajnie.
Pociąg Intercity, Hype Train, wjedzie na tor, przy peronie pierwszym.
Lubię jeść, jeść, jeść. Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, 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 lubię jeść.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jeszcze wcale nie Azile na, na czacie na Twitchu. Siema, aha, ja nadal nie mam suba.
Klocek Cursed.
Czyli doszło, doszło ostatnio prawie sto subów. Znaczy nie, no sto jeszcze nie doszło. A wśród nich nie było Azile. Beka. <laughs> No cóż, przykro mi, przykro mi. <clears throat> Dziękuję, <clears throat> bot, za pięć bananów. Może od razu dodam to.
Arrow podtrži tryb S M P.
To idziemy trochę nie w tą stronę z tym zbijaniem, widzowie. A.
Ja!
dwadzieścia rozdał!
Jeść, jeść, jeść.
Ja Co?
Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, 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 lubię jeść.
Ja pierdolę.
Lubię jeść, jeść, banany, nany, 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 lubię jeść.
No i chuj, dziesięć godzin plus.
Lubię jeść.
Dziękuję bardzo za takie potężne, kurde, banany. Tak.
A Szablix a działa? Monster Ruby Red dwanaście i siedem megabajtów pięćset Jak wezmę stron?
Woda się leje, nie
Jestem, jestem skory to nawet do czasu dodać.
U, I, A, I, O, U.
Drani U C S A Polska asked me, czy użytkownik Szablix uzbiera wreszcie cel na długi? Pewnie uzbierają, ale przy ich tempie to może potrwać dłużej niż Slicer Wolfowi zajmuje zderzenie się z drzewem. To ciągła walka, tak jakby próbować przekonać Jolo, że jego pięcioletni plan to nie helikoptery w War Thunder. Trzymam kciuki, ale hej, kto wie, może cud się zdarzy przed końcem streama.
Dobry.
Dobry.
Dobra, alert teoretycznie widzę, że jest dodany za, za Trona, więc jak, jakby zostało zakupione, to by...
Póki co nie mam dostępu.
Jakby zostało zakupione, to pewnie dostałbym alert od Twitcha.
Papier.
No na Moczanku sobie zmieniłem sobie nazwę i mówię, dobra.
Mógł, można by było, Draniu, w sumie.
I'm back. Boom.
Czekaj, czemu ja słyszę piosenkę I'm Back Boo?
I control you, just as in a game.
Gdzie mi to gra?
But don't try to fight me back. You can't break me. Try it, and you shall see. I'm back. Boom.
Ja pier...
O kur... Ja pierdolę! trzy tysiące sto złotych dostał!
Halo, słychać mnie? Co się stało właśnie?
Ja pierdolę!
Draniu. Przeprowadził Armagedon za trzy tysiące sto sześćdziesiąt jeden złotych, by nie zmienić przykazania. Inny nick. Zostaw dwa nicki w topce i czas zmienić limity. Dobranoc i do już nie do zobaczenia smutek.
Ile kurwa?
No to rekord jest.
ale, Ale czas się chyba nie dodał.
Rekord donata jest.
Tylko nie rozumiem...
Czyli nie było jeszcze...
Tylko nie rozumiem, y, o co chodzi z tym nie do zobaczenia.
Nie, ja to, ja to muszę zobaczyć, co się odwaliło. Mnie, mnie tylko chwilę nie było. Ej, kurna, faktycznie ponad, ponad trzy tysiące jednym strzałem?
No.
E, doliczyło się, Szablix, otwórz sobie w O B S-ie, bo jest... Sprawdziłem twoje T P, doliczyło się wszędzie, tylko musisz otwierać sobie w O B S-ie cel i tak dalej.
Tego.
Jest, jest, ja mam jego T P, jakbyś zapomniał.
Dobra, to ja może po prostu... Czyli pewnie T P ma znowu problem z doliczaniem.
Dzień dobry.
W każdym kierunku.
Ja nie wiem, co się odpierdala, ty.
Ty, ma dobity cel na długi.
O kurwa!
Ja pie...
I mamy ty, mamy tysiąc dwieście dwadzieścia godzin.
Ja
Ja pierdolę.
Ile?
Kurwa mać!
Ile?
Oj,
Czekaj, czekaj, ile, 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 ile?
Dobra, chwila, komunikat.
tysiąc dwieście dwadzieścia godzin.
Ile?
Wypierdalaj z tym, Squeako.
Chłopcy po prostu poleciał o tak o, nie? Dzień dobry. Nie pojawia się więcej.
sto procent jest!
Tak, sto procent.
Nie drzyjcie mordy.
Nawet siedemdziesiąt groszy więcej ma.
Mnie głowa boli.
Ja pier...
Kto to jeszcze dołączył?
Ja się zastanawiałem, skąd ta muzyka leci.
Szablix to co? Koniec.
A tu nagle jeb. On, on nagle wszedł jak gdyby nic, nie?
Ja cię pier... Klocki mi pouciekały.
Tylko że ja teraz nie wiem, kurwa, czy on, jak napisał, że nie do zobaczenia, czy on jeszcze w ogóle będzie na streamy wpadał.
Ale i tak...
W takim razie.
Ale ja, pie- ja tu wchodzę, a wy tu o jakimś rekordzie donata gadacie, takie co jest grane?
No.
Ja nie byłem, kurwa, na to gotowy.
Szablix nikt nie był.
No, dosłownie.
O, tymczasem bot Stream Elements działa. Świetnie.
Normalnie wszyscy w szoku, nie?
A ile ci wysłał szabla ktoś?
trzy tysiące sto pięćdziesiąt
Kogo ja widzę, kogo słyszę?
Krzyżek. Creepy Szablix.
Kogo ja słyszę, Maro, ty? Co jest? Dzień dobry, Maro.
Siema.
Szkoda, że się zlagowało wszystko, jak alert wpadł, nie?
Kto tutaj, przy- kto tutaj przyszedł nagle?
Trzy tysiące.
trzy tysiące na, pay...
Nie
nie?
trzy tysiące na PayPalu, trzysta na YouTubie, prawie kurwa tysiąc na Twitchu.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie.
Rozumiesz, on potrafił nawet zrobić hype traina na Twitchu. Potrafił ileś tam wpis tu tych e, subskrypcji rozdać.
Najpierw...
On wysłał łącznie sto subskrypcji na Twitchu.
Tak, tak, sto subskrypcji.
Yeah.
Ja pierdolę.
Tym jeszcze Maro- Tym jeszcze Maro dostał, nie?
W okolicach dwóch tysięcy bitsów. Nie, ale, ale fry, to jest jeden z tych alertów w ostatnich kurwa miesiącach, którego się kompletnie nie spodziewałem.
Hmm.
Alerty, które przychodziły od drania, były bardziej niespodziewane niż dziubona lecimy z samolotem.
Trzy tysiące.
Ale mnie to kurwa zaskoczyło, pany.
Ale tego by się nikt nie spodziewał.
Ale mnie też to zaskoczyło, nie? Ja tylko wróciłem z papierosem, nagle jeb.
No tego nikt się nie spodziewał, jak jedna osoba tak, tak o pierdolnęła ponad trzy kafle na raz.
Ja- Ja tylko, ja Ja tylko usłyszałem tą muzykę i pytanie od Szablixa, czemu właśnie leci I'm back boo.
I'm
I tak patrzę na streama, słyszę reakcję Szablixa, mam taki ja pizd. Terror jak skurwysyn!
I'm back.
Mi się wydaje, że teraz każdy myślał, że to jest po prostu jakiś fake, bo nie doliczyło i do czasu, i do celu, i do...
Tak.
A to po prostu no.
Tak.
Szablix chyba umarł.
Chyba umarł, kurwa, nie odzywa się.
Piszę, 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 piszę z draniem.
Szabla chyba już nie wytrzymał.
Szabla, szabla już nie ma siły.
Drań jest siódmy w topce, widzę. Ale ja chyba nie wiem, który raz jestem przy takim wielkim donate, ale na pewno drugi, trzeci. Miał może gdzieś drugi raz jestem.
Tak osobiście, no to ja jestem też drugi raz.
Mm.
Ja chyba pierwszy dopiero.
Czyli K G I pomylo, pomylony przecinek, czyli jego brak.
No.
No tak, dwa, jeden, trzy, siedem.
No i, no i teraz u tego, u Drania.
Ja pierdolę.
Szablix, oddychaj.
Oddychaj, spokojnie, zejdziesz nam.
Tycha.
Oddech, oddech cię tylko uratuje w tym momencie.
Kurwa, serce wali. Co ty do mnie pierdolisz?
Zejdziesz nam zaraz, czekaj, spokojnie.
O to.
Pronax, jeśli jesteś na streamie, to mam dla ciebie fantastyczną wiadomość. Nie macie w top dziesięć. Świętuj, możesz się najebać teraz. Chciałeś zniknąć z top dziesięć?
Pierdolę.
Gratulacje, nie macie w top dziesięć, stary. Możesz świętować.
Dobra, nie no, po prostu po prostu Szablix to jest po, pod takim wrażeniem, że on nie wie, co się dzieje, więc na spokojnie.
Nie wie.
No też.
Się cieszę, że mam tyle mediatorów na tym voice
Co się teraz odjebało?
Nie muszę się odzywać, wy, wy będziecie gadać za mnie, no.
My ci, my ci content robimy, więc spoko.
Ostatnie pięćdziesiąt bilet są na Twitchu mamu portfelu.
Jakie henio?
Możesz podać ile miałem do wydania. Zamknij na konto na PayPalu.
Aha, bo...
Wybierz nieczto wiedza się od siebie
Dobra, bo Szablik został pięćdziesiąt bitsów jeszcze na tym.
Czyli pozwalasz mi powiedzieć. Dobra, no to wam powiem. Draniu miał do wydania na PayPalu sto tysięcy złotych.
No to wydał.
Ile kur...
No to wydał.
I właśnie tym donatem spowodował, że na swoim PayPalu zostało mu dwa złote. I że zamyka swoje konto na PayPalu moim donatem.
O kurwa mać.
Backup.
Holy fucking shit!
Backup.
Holy fuck!
I kończy z donatowaniem streamerów i od nowego roku zaczyna zbieranie.
No to... Ja pier...
Jestem ostatnim streamerem, u którego zostawił pieniądze.
Tu jesteś farciarzem, nie?
Jestem farciarzem.
Ja.
Dosłownie dzisiejszy stream
Farciarzem nie jest mój licznik, ale jebać.
szczęściem.
Dziękuję Draniu za pięćdziesiąt bitsów.
Piwo to moje paliwo.
Tylko shut the fuck up.
Ja chcę kupę.
<laughs> Co to kurwa było?
Em, że tak powiem, sandpad.
Co to było?
Miał binda na sandpadzie ustawionego.
Ja chcę kupę. Dobra, poprawiło mi się już, dziękuję. Tego mi było trzeba. Jeszcze raz ci bardzo dziękuję, draniu. Ja pierdolę.
A jeszcze tego, kurwa, brakuje na tym jebanym Discordzie.
Odpaliłem spontanicznego kurwa streama. Święci bogowie.
Ja chcę kupę.
Tyle.
Co się
Ja pierdolę.
Kto to bin- zbindował, kurwa?
Eee,
Pow marmurowy na każdym streamie, jak, jak ja robię streama, nie?
Ja pierdolę.
To mi się kojarzy z marmurowym, nie? Takie, takie było srane dzisiaj?
Dobra.
Jednak nie idę, pierniczę, uzależniliście mnie.
Chłopie!
Poczekaj, to ci, to ci pomogę, poczekaj.
Ej, ej.
Ci pomogę i chuj.
Ja pierdolę.
Biją mnie tu!
Biją cię pasem wiadomo kogo.
Nie pasem od kabla.
Pasem od kabla.
Ja pier...
Co? Czym? Pasem od kabla!
Ja pierdolę.
Nie, dobra, widzowie, chyba tym akcentem myślę, że to jest najlepszy pomysł, żeby teraz zakończyć tego streama. Bo jeszcze zostanę pobity pasem od kabla i będzie przejebane, nie?
Dokładnie.
Reklamacja!
Nie uznaję.
Jeszcze jedenaście minut, nie denerwuj mnie.
Pierdalaj. Dobra, zamknij dupę.
Aha!